Dzień dobry, witam w Triumph Kraków. Mam na imię Jacek i dzisiaj chciałem Wam przypomnieć o zimowej akcji serwisowej. Zanim przybliżę Wam szczegóły akcji, chciałbym zaprezentować, jak za tymi drzwiami nasz mechanik przygotowuje Wasze motocykle do nadchodzącego sezonu. Zobaczcie sami, jak pracuje. Zapraszam serdecznie. Zimowa akcja serwisowa w Triumph Kraków trwa do końca lutego 2023. Nie czekaj do wiosny. Wykonaj przegląd swojego motocykla już teraz. Zaoszczędzisz czas i ominiesz kolejki w serwisie. Niesprzyjająca pogoda? Spokojnie, nie przejmuj się. Przyjedziemy po Twój motocykl i odwieziemy go po wykonanej usłudze. Zimowa akcja serwisowa w Triumph Kraków to również specjalne rabaty na usługi oraz części potrzebne do wykonania serwisu. Zapraszamy do kontaktu z naszym doradcą serwisowym w celu umówienia dogodnego dla Ciebie terminu. Odwiedź nasz salon przy ulicy Wielickiej 250, aby porozmawiać o atrakcyjnych cenach na modele motocykli z wyprzedaży rocznika 2022.